Super bohaterka na dzień dobry! Chyba miała problem z błędnikiem. Zakręciło jej się w głowie i poleciała do lobby. Najważniejsze, że sytuacja opanowana. Trochę się wzmocnię i zobaczymy, co dalej. Zostało trzech typa. O, gdzieś się klepią. O, ale wyrwał głowę. Ale to było dobre. To teraz karma wróci. Haha, leży. Chłop ma 338 poziom. I tak się rozłożył? Coś mi tu śmierdzi. Tym razem to nie mój bąk. Leci kontrola BHP. Czy zmienił mu pieluchę? Zastanawia się, czy go podnosić. Daj sobie spokój, chłopie. On już raczkuje w kierunku lobby. A ty masz szansę na pozostanie w gierce troszkę dłużej. Tylko musisz się wykazać. Obstawiam, że wytrzymasz dobre 10 sekund. Troszkę się oddalę i zamieniam się w obserwatora. O, ma skubany młot. Czy zdąży przed burzą? Podglądnę go celownikiem. Ha! Mój paluszek omyłkowo wysłał go do lobby. Pozdro!